Musimy dokładnie sprecyzować, co my chcemy, za ile, w którym miejscu, bo do, co do lokalizacji też jest wiele znaków zapytania, jaka to ma być elektrociepłownia i tak dalej. Więc po prostu trzeba, moim zdaniem skromnym, przyjrzeć się temu, na jakim my jesteśmy etapie i od początku wszystko dokładnie przeanalizować. Następna kwestia. Kto z tej elektrociepłowni ma korzystać? Bo z tego co wiem, no te zasoby komunalne miasta są, oczywiście, ale one są no, takie, jakie są, niewielkie. Główna to jest spółdzielnia mieszkaniowa, prawda? To są odbiorcy mieszkający właśnie w mieszkaniach spółdzielczych, lokatorskich czy własnościowych. Czy ktośkolwiek się pochylił, zrobił jakąś symulację, ile to będzie kosztowało to ciepło dostarczane, czy w ogóle spółdzielnia...
Szanowni kandydaci, ja mam w zasadzie, bym miał kilka pytań.
Troszeczkę głośniej.
Miałbym kilka pytań, ale ponieważ no, wszyscy czekamy na pytania, chciałbym tylko jedno. Czy Państwo znacie, jaki jest budżet miasta na rok bieżący lub dwa tysiące dziewiąty rok? W przybliżeniu miliona. Bo tu już padło jedne. Drugie, jak w tym budżecie jest rozdysponowane za rok na przykład dwa tysiące dziewiąty lub bieżący rok wydatki na inwestycje? Jaki to jest procent budżetu? I jak Państwo uważacie, jaki procent tych wydatków do budżetu tworzy budżet rozwojowy lub nierozwojowy? Bo ja wiem. Druga sprawa, ale nie chciałbym Państwa.
Dziękujemy bardzo.
Tylko jedno pytanie, tylko jedno pytanie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Chciałbym Państwu jeszcze przy okazji, przepraszam, tylko jedno. Jak Państwo widzicie współpracę z powiatem, czyli ze starostą?
Dziękujemy bardzo. O odpowiedź na to pytanie poprosimy panią Grażynę Komudę.
Proszę Państwa, przyznam się, nie znam całego budżetu, nie wiem jak. Uważam, że szkolnictwo pochłania więcej budżetu, bo to widziałam na ciasteczkach takich procentowych. Jakie są wpływy, też mi trudno powiedzieć, więc przyznaję się bez bicia, chętnie się zapoznam, ale na współpracę ze starostą, obecnym panem starostą z miłą chęcią, z następnym również. Bardzo, jak najbardziej. Jestem otwarta na ludzi i chętnie wysłucham i pana, i wszystkich innych. I bardzo dziękuję, że pan przypomniał, że należy się z tym zapoznać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Poprosimy pana Jana Olszewskiego na mównicę.
Z tego, co powiedział tu jeden z panów, zanim zaczęliśmy tą debatę, to ten budżet wynosi około czterdziestu milionów złotych. Tylko jeszcze jest pytanie, bo pan tu spytał, ile przeznaczyć na inwestycje. Ja bym tak powiedział, a ile jeszcze z tych czterdziestu milionów musimy przeznaczyć na spłatę różnego rodzaju zobowiązań, które miasto ma.
To trzeba odpowiedzieć, a ja nie wiem, ile miasto ma do spłacenia, w jakim terminie, w jakich kwotach, bo jeżeli byśmy tak robili rachunek, to tylko dopiero po dokładnym zapoznaniu się możemy potem sobie poddać, jako burmistrz i w ogóle jako urzędnicy, pod rozwagę radnym, ile my z tego możemy przeznaczyć na inwestycje i na jakiego rodzaju inwestycje. Na pewno nie na takie działania, jak o których przed chwilą mówiliśmy, czyli takie właśnie związane z elektrociepłownią. Musimy przyjąć pewną hierarchię potrzeb, które będą odpowiadały zapotrzebowaniom naszych mieszkańców. I wtedy, proszę Państwa, bo tak rzucać jakieś cyfry i balansować nimi w lewo, w prawo i pisać na papierze piękny program, że my wszystko od A do Z zrobimy, to my wszyscy potrafimy. To wtedy, jeżeli byśmy wzięli, proszę Pana, taki zestaw pobożnych życzeń, to budżet miasta w wysokości czterdziestu milionów, to musielibyśmy mieć budżet Białegostoku, a co najmniej Łomży, Suwałk. I to nie wiem, czy wystarczyło na cztery lata, które są przed każdym z nas, żeby to zrealizować. To tyle.
Kandydatów i panią oczywiście przede wszystkim. Mówimy tu o rozwoju naszego miasta.
Ale przepraszam, niech pan mówi do mikrofonu, bo nie, nie rozumiemy, co pan mówi.
Mówimy, mówimy tutaj o rozwoju miasta, ale mówimy też za chwilę, że budżet nie pozwala na ten rozwój miasta. Proponujemy coś, ale automatycznie okazuje się, że nie ma tych pieniążków.
Proszę o zadanie pytania.
Ja się chcę zapytać, jeżeli mamy pozyskać dotacje, i to jest, mi się wydaje z tego co słyszałem, jedynym źródłem większego rozwoju naszego miasta, będą dotacje pozyskane z Unii Europejskiej. Czy panowie, panie i panią pytam, czy macie jakieś zaplecze osobowe swojej kadry przygotowane na tak bardzo skomplikowany proces, bo same dotacje każdy z nas może dostać, ale uzyskanie ich, ten proces jest o wiele trudniejszy.
Dziękujemy bardzo.
Czy jesteście państwo na to przygotowani? Jak tak, jeżeli osobowo możecie się wypowiedzieć, macie jakieś osoby konkretne, proszę, chcielibyśmy usłyszeć.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Czy pytanie jest zrozumiałe?
Odpowiedź na to pytanie rozpocznie pan Jan Olszewski.
Proszę Państwa, w tym cały szkopuł, żeby potrafić odpowiednio przygotować materiały, które pozwolą na pozyskiwanie środków unijnych. Z tego, co się zorientowałem, no niestety z przykrością stwierdzam, że takowych osób odpowiedzialnych w naszym Urzędzie Miasta, jeżeli jest, jest niewiele, a może w ogóle. Dlatego moją zasadą jest tak, jeżeli staramy się o wielomilionowe środki, a o takowe chcemy zyskać, żeby to miasto nabrało tempa i żeby nie było w przeliczeniu na jednego mieszkańca sto pięćdziesiąt złotych.
Szanowni kandydaci, ja mam w zasadzie, bym miał kilka pytań.
Troszeczkę głośniej.
Miałbym kilka pytań, ale ponieważ no, wszyscy czekamy na pytania, chciałbym tylko jedno. Czy Państwo znacie, jaki jest budżet miasta na rok bieżący lub dwa tysiące dziewiąty rok? W przybliżeniu miliona. Bo tu już padło jedno. Drugie, jak w tym budżecie jest rozdysponowane za rok na przykład dwa tysiące dziewiąty lub bieżący rok wydatki na inwestycje? Jaki to jest procent budżetu? I jak Państwo uważacie, jaki procent tych wydatków do budżetu tworzy budżet rozwojowy lub nierozwojowy? Bo ja wiem. Druga sprawa, ale nie chciałbym Państwa.
Dziękujemy bardzo.
Tylko jedno pytanie, tylko jedno pytanie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Chciałbym Państwa jeszcze przy okazji, przepraszam, tylko jedno. Jak Państwo widzicie współpracę z powiatem, czyli ze starostą?
Dziękujemy bardzo.
Przez
Odpowiedź na to pytanie poprosimy panią Grażynę Komudę.
Proszę Państwa, przyznam się, nie znam całego budżetu, nie wiem jak. Uważam, że szkolnictwo pochłania więcej budżetu, bo to widziałam na ciasteczkach takich procentowych. Jakie są wpływy, też mi trudno powiedzieć, więc przyznaję się bez bicia, chętnie się zapoznam, ale na współpracę ze starostą, obecnym panem starostą z miłą chęcią, z następnym również. Bardzo, jak najbardziej. Jestem otwarta na ludzi i chętnie wysłucham i pana, i wszystkich innych. I bardzo dziękuję, że pan przypomniał, że należy się z tym zapoznać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Poprosimy pana Jana Olszewskiego na mównicę.
Z tego, co powiedział tu jeden z panów, zanim zaczęliśmy tą debatę, to ten budżet wynosi około czterdzieści milionów złotych. Tylko jeszcze jest pytanie, bo pan tu spytał, ile przeznaczyć na inwestycje. Ja bym tak powiedział, a ile jeszcze z tych czterdziestu milionów musimy przeznaczyć na spłatę różnego rodzaju zobowiązań, które miasto ma? To trzeba odpowiedzieć, a ja nie wiem, ile miasto ma do spłacenia, w jakim terminie, w jakich kwotach, bo jeżeli byśmy tak robili rachunek, to tylko dopiero po dokładnym zapoznaniu się możemy potem sobie poddać, jako burmistrz i w ogóle jako urzędnicy, pod rozwagę radnym, ile my z tego możemy przeznaczyć na inwestycje i na jakiego rodzaju inwestycje. Na pewno nie na takie działania, jak o których przed chwilą mówiliśmy, czyli takie właśnie związane z elektrociepłownią.
Musimy przyjąć pewną hierarchię potrzeb, które będą odpowiadały zapotrzebowaniom naszych mieszkańców. I wtedy, proszę Państwa, bo tak rzucać jakieś cyfry i balansować nimi w lewo, w prawo i pisać na papierze piękny program, że my wszystko od A do Z zrobimy, to my wszyscy potrafimy. To wtedy, jeżeli byśmy wzięli, proszę Pana, taki zestaw pobożnych życzeń, to budżet miasta w wysokości czterdziestu milionów, to musielibyśmy mieć budżet Białegostoku, a co najmniej Łomży, Suwałk. I to nie wiem, czy by starczyło na cztery lata, które są przed każdym z nas, żeby to zrealizować. To tyle.
Kandydatów i panią oczywiście przede wszystkim. Mówimy tu o rozwoju naszego miasta. Mówimy